Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z gry Fall Guys na moim kanale. Dziś moi drodzy, dla niektórych z was rozpoczął się nowy rok szkolny i powiem wam ludzie, że naprawdę pogoda to wam się nie udała chyba. U mnie jest taka masakra, że mi się z domu nie chce wychodzić, e, a jakbym pomyślał, że teraz muszę iść do szkoły, to troszkę no by mi się nie chciało. No ale mam nadzieję, że wam się klasy fajne trafiły, że e, troszkę wam tej szkoły brakowało. Bo mieliście e, niemało przerwę, nie było ponad pół roku chyba w szkole nie byliście, tylko to nauczanie było e, online, a jak to teraz będzie, no to ludzie zobaczymy. Dobra, lecimy sobie dzisiaj z Fall Guysami ludzie, pierwszy odcinek, pierwszy odcinek jakby w roku szkolnym z Fall Guysów i zobaczymy, jak nam pójdzie. Jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek, powiadomienie, gramy na mapie Hit Parade. O Jezu, jakaś mucha mi dalej wleciała do pokoju e, i mnie tutaj będzie troszeczkę rozpraszać, ale mam nadzieję, że damy radę, nie? Że damy radę, że serwerów nam nie wyrzuci i że z tymi gierkami ludzie dzisiaj polecimy po grube zwycięstwo, nie? trzy, dwa, jeden, no i lecimy. Ja się nie mogę doczekać ludzie już drugiego sezonu w Fall Guysach, bardzo, bardzo mi tego brakuje. E, I chciałbym, e, moi drodzy, już sobie pograć na tych nowych mapach, nowych skinach, e, nowe skinki odblokowywać, chociaż tych paru starych skinów też mi e, ciągle brakuje tutaj na moim koncie jeszcze, więc e, no trzeba się troszkę streszczać i przycisnąć, e, bo moi drodzy, no jeszcze nie zdążymy tego wbić. Ogólnie mniej troszkę gram w gierki ostatnio, bo e, słabiej troszkę z czasem, e, no i dobra, i lecimy, nie? Czy słabiej z czasem? No nie, nie mam jak grać, nie mam jak grać. E, ogólnie nawet nie chce mi się teraz grać, bo e, mam gości, no i ludzie, <clears throat> wolę sobie posiedzieć właśnie z rodzinką niż grać w gierki. Pisaliście mi, że jak na tym samym się skacze, e, to szybciej się idzie. No właśnie średnio to teraz działa, jak przetestowałem, e, ale mamy awans, mamy pierwszy awansik, mamy pierwszą kwalifikację e, i mapa ludzie skończona. trzydzieści dziewięć na czterdzieści, jest czterdzieści do pięćdziesiąt achievement złapany e, i mamy ludzie ukończony pierwszy etapik, więc tutaj parę osób sobie spadnie i zobaczymy, co będzie e, na kolejnej mapie. Kolejna mapa, na której zagramy, to DoorDash. Lubię tego DoorDasha. Powiem, że kiedyś jak e, grałem tutaj, to ta mapa tak mi tak siedziała, nie siedziała, taka średnia była. Teraz powiem wam, że naprawdę fajnie mi się gra na tym DoorDashu. Patrzymy na drzwi, które są niższe. E, z tej perspektywy wydaje mi się, że chyba środkowe, już patrzę. E, nie, prawe drzwi, prawe drzwi są niższe, e, więc to będą lewe na wybiegu e, i one będą na pewno otwarte i na pewno to będą prawidłowe drzwi, więc e, jak coś wiemy, w którym kierunku mamy się kierować. Dobra, trzy, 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 licz, licz, licz wariacie, trzy, no, trzy, dwa, jeden i lecimy, lecimy. Nie wiem, które drzwi będą otwarte, tu mamy dużą szparę dosyć, e, sobie przez nie skoczymy. No i było dobre akurat. E, tu są kolejne z dużą szparą drzwi, ale już nie wiem, czy one będą e, prawidłowe, dokładnie. No, biegniemy na te boczne. E, tutaj mamy dalej szparowe drzwi, no i wszystkie pozamykane, a te będą?
Te są otwarte, ale nam się trafia dzisiaj, nie? Tu chłop biegnie do drzwi, nie trafiły się. Te też są zamknięte. Te też zamknięte, ludzie. Które drzwi są otwarte? Dobra, te mam otwarte. E, tu będą prawe otwarte na pewno, e, bo jest niższy trójkącik, dokładnie. Teraz mamy, ludzie, e, te drzwi otwarte, te drugie, dobrze. E, I teraz mamy te z lewej strony otwarte, no bo były prawidłowe. Jak widzicie, nasze protipy na tych mapach działają i da się tutaj e, to naprawdę bardzo szybko przebiec. E, dwadzieścia dziewięć osób się kwalifikuje, my wskakujemy tutaj z trzeciego bodajże miejsca, więc mamy kwalifikację i kolejna mapa ukończona, nie? Za nami dostaniemy jakąś odznakę, powinniśmy dostać top dwadzieścia procent, no i elegancko. E, wydaje mi się, że top trzy miałem, ale nie jestem pewny. E, spada tutaj parę osóbek i zobaczymy, co będzie kolejne. Dzisiaj potężnie zimno, jest naprawdę mega zimno. E, za oknem aż się z domu no wychodzić nie chce, jak powiedziałem na początku, e, jest tragedia. Dobra, mamy tail taga teraz e, i to będzie tail tag drużynowy czy solo? Solo, więc kto nie będzie miał e, ogonka, e, ten odpada z tej gry. I musimy tutaj wygrać. Idealna pora, idealna pogoda raczej dzisiaj nagranie w gry komputerowe e, i pogoda, nie? Taka, że, że jest przyciemnione troszkę, jest zimno, e, grać się właśnie, biegać się na dworze nie chce, ale e, siedzenie przy komputerze ludzie jest tutaj totalnym e, wypasem. Przegram to, przegram to, dwie sekundy. Dawaj to, dawaj to! Eliminacja, ludzie. No nie lubię tych R N G mapek, no najgorzej. Myślałem, że ugram i się nie udało, więc widzimy się zaraz e, w kolejnym trybie, w kolejnym etapie, bo no odpadliśmy, odpadliśmy w trzeciej rundzie, nie ma finału. Najgorzej, ludzie, nienawidzę takich rundek. Ej, moi drodzy, wczoraj oglądałem rekordy świata na Slime Climbie e, i można tutaj naprawdę fajnie tą mapę zespeedrunować. Spróbujemy dzisiaj parę trików takich wykorzystać z tego filmiku, co e, wczoraj zauważyłem. W ogóle rekord świata, ludzie, e, tutaj trwał jakieś trzynaście sekund, e, a taki oficjalny rekordzik bez krztu szczęścia e, trwał tutaj, moi drodzy, czterdzieści sekund na tej mapie. Ja tutaj w czterdzieści sekund sobie nie śmignę, ale wiem, że można na przykład tędy przejść i sobie troszkę tutaj to zeskipować, no ale ja teraz nie przebiegnę, bo też e, zależy jak startujecie, nie? Ja tutaj rekordu świata nie zrobię, a i nie wykorzystam tutaj żadnych trików, przez to jak gierka nam się ułożyła. Patrzcie, jeszcze spadnę zaraz z tego. Dokładnie i jeszcze się nie zakwalifikuję na tej mapie, e, bo tutaj każdy nie wiem na co czeka zamiast biec normalnie. Dobra, teraz sobie przeskoczę. Jezuniu. Dobra, musimy przeskoczyć teraz, bo jak teraz byśmy spadli, to już by było po nas, nie? Tu się można teoretycznie ładnie odbić od tego, e, żeby przyspieszyć. Tamta małpka próbuje też zeskipować to. Ja tego nie skipuję, biegnę normalnie e, powoli. Tutaj psztryk. Psztryk, żeby z tego nie spaść. Stąd się da wyskoczyć tutaj. Teraz biegniemy sobie prosto pod skosem. Tutaj teoretycznie można wyskoczyć sobie na ten młotek jeden i z tego młotka skoczyć od razu, o z tego co jest pod nami, skoczyć od razu na tą platformę i, i śmignąć, nie? Tutaj też możemy, o Jezu, zeskipować delikatnie. Dobra, biegniemy normalnie, biegniemy normalnie, ludzie, bo jak ja zaraz zacznę tutaj skipować, dokładnie, no nie, ludzie, nigdy więcej nie, nie robię tej skipów. Biegnę normalnie, bo jak widzicie, spadliśmy przez własną głupotę. Skupić na grze, Seesaw, równoważnie, pochylnie, po raz kolejny, no musi być finał, ludzie, musi być finał, bo te gry naprawdę miałem mega słabe przed chwilą, nie? E, widzieliście, co się wydarzyło w dwóch gierkach, e, taką padakę odwaliliśmy, że aż wstyd i trzeba teraz tutaj to naprawić i nadrobić, nie? Dobra, tutaj delikatnie sobie zbiegliśmy, prawie spadliśmy w ogóle, ale jest git. Dobra, przeskok tutaj robimy na to niebieskie. Hop, żeby przycisnąć ją. Stawaj, gołębiu! Dobra, jest przeskok zrobiony. E, szybko te równoważnie chcę zrobić, bo później się źle już biegnie, jak dużo ludzi. Patrzcie, cheater! Cheater! Mamy cheatera w grze, no to ludzie o finale możemy e, w tej gierce już pomarzyć. Widzicie, jak tam z przodu leci? W ogóle go nic nie interesuje, bo chłop gra na cheatach. No najgorzej, po co ludzie cheatują w tej grze? Jak tak można? No, no nie, no to, to teraz ludzie możemy mieć finał, ale tego finału nie wygramy, jak mamy takiego zawodnika. Chyba że na jakichś teamówkach uda mu się odpaść. Eee, bo inaczej, no, no nic nie zrobimy, no jest gość nie do wyklikania. Najgorzej, ludzie, to jest, najgorsze jest to, że jesteście świadomi już w pierwszej rundzie, że mimo tego, że dojdziecie do finału, to e, tego finału nie wygracie właśnie, że, bo są tacy e, cheaterzy. Wydaje mi się, że w tą grę fajnie by się grało na konsoli, bo na konsoli, z tego co wiem, e, cheaterów w tej grze nie ma. A na komputerze, jak widzicie, jest porażka całkowita. No ale dobra, udało nam się ukończyć e, pierwszy etap, więc mamy kwalifikację. Na Slime Climbie zrobiliśmy przedtem potężny błąd, ludzie. E, I teraz takiego błędu nie mogę zrobić, więc musimy tutaj e, przycisnąć ładnie i to wygrać, nie? Jak mogłem spaść na tej mapie? No tyle, ludzie, godzin tryhardowania, tyle godzin oglądania tej mapy. E, no i ludzie, no i spadłem tutaj w najprostszym momencie. Więc teraz próbujemy dalej tędy śmignąć, ale jak widzicie, dalej jest dwa miliony ludzi, e, więc więcej niż na świecie. E, teraz na tej mapie, no i przez to spadamy, nie? Dobra, skipujemy to tak. Rachu, ciachu, bęk, bo dalej zaraz spadnę z tego i nie skończę tego trybu, nie? Slime Climb ogólnie jest jedną z moich najbardziej ulubionych mapek. No ale często właśnie na tej mapie e, nie daję rady tego zrobić przez to, że ludzie się tak potężnie, potężnie, potężnie pchają. No i patrzcie, no, no nie wyskoczę, no nie wyskoczę, bo postać robi salto. Dobra, może się uda. O Jezu, jakbym dostał teraz lekko obcierkę, to by nie, nie dał... Nie dał rady, bo ten slime'ik już leci, nie? Dużo lepiej mi się gra w tą grę w nocy, bo ludzie jakoś, wydaje mi się, że bardziej myślą na tych mapach, jak grają, a teraz to jest taka troszeczkę, jak widzicie, padaka, dobra, pyk. Dwa miliony ludzi, po raz kolejny wyskakuje, musimy poczekać, żeby się z nikim nie zderzyć. Gość blokował jeszcze, no co za jełop. Patrzcie, tutaj możemy wyskoczyć sobie tak, na ten młoteczek.
I tam się da wyskoczyć na tą pochylnię, nie? Ale dobra, idziemy tędy. Nie będziemy ryzykować tego młoteczka, bo jeszcze spadniemy i będzie lipa. Dobra, tutaj byśmy zrobili powtórkę tego, co poprzednim razem. Dobra, pyk. Nie no ludzie, nie wiem, co się dzieje ze mną w tej grze dzisiaj. Nie mam pojęcia, ale najprostsze momenty mnie tutaj pokonują, gdzie na tych momentach się nie spadało. Dobra, pyk, pyk, dobra i mamy to. No! Ale jest tragedia, ósme miejsce kwalifikacja, ale ledwo co po raz kolejny. Block party! Dobra ludzie, teraz mamy imprezę na blokach tutaj, e, więc musimy tutaj omijać e, te lecące platformy. Więc trzy, dwa, jeden i lecimy. Dobra, łapiemy tego gołębia na starcie. Troszkę na początku można się połapać, a później trzeba uciekać. Ten skin małpy mi się, powiem wam szczerze, nie podoba. E, jak ten, e, ten, ten, jak on się nazywał? E, konik był potężny, to ta małpa jest taka naprawdę, naprawdę mega średnia. No i patrzcie, patrzcie, co ten gość robi. Patrzcie, jaki kogut zcheatowany. Jak ludzie mogą grać w tą grę na takich cheatach, jełopy? To koguta trzeba wyeliminować jakoś stąd. Może jak go złapię, to uda mi się go wyrzucić, tylko on będzie leciał i sobie wyskoczy, nie? Cheater najgorszy. No nie, no, no nie da się tak grać, jak są cheaterzy w tej grze. Patrzcie, co goś robi, no. Mam nadzieję, że spadnie teraz, no nie spadnie, bo odlatuje i go nic nie rusza. Gościu, wypadł was z tej gry. Lamusie najgorszy. Co za typ. No nie wygramy tego, ludzi, nie wygramy tego przez to właśnie, że e, jest ten cheater. No najgorzej, najgorzej. Pyk. Pyk. I on laguje w ogóle całą grę, widzicie to? Jak się wszystko tutaj teleportuje, gdzie ten cheater jest. Bo on jakoś buguje tutaj gierkę. Macie tutaj jego nick, może administracja, jak ktoś zobaczy i go zbanuje przez to. E, bo, bo, bo jest tragedia. jeden cztery trzy dziewięć ma, jeden cztery trzy dziewięć jego nick. Mam nadzieję, że dostanie bana, nie? Po tym odcinku. To była najlepsza opcja. Patrzcie, co robi. Patrzcie, co gość robi, no. Oj, masakra, masakra. No i co gościowi z tego, że wygra te gierki, jak dostanie zaraz bana i tylko nam popsuje jakby zabawę, nie? Ludziom, którzy chcą w sobie, sobie w tą grę normalnie pograć. Frajer najgorszy! Zgadywaneczka, no i oczywiście cheater wie najlepiej, nie? Już poleciał tam prawie, że do mety. I gość ma kwalifikację. No, czego w Fall Guysach nie ma jakiegoś takiego skryptu, e, który by wyszukiwał jakby tych cheaterów po czasach ukończonej mapy. To by był fajny motyw, bo jak widzicie, no goście naprawdę tutaj grają tragicznie, tragicznie.
Przez takich ludzi, ludzie, e, zabawa cała nam się w grze psuje, nie? To najgorsze osobniki. Jak tak można oszukiwać w takiej gierce jak Fall Guys? No, tragedia, tragedia. E, więc teraz musimy wyczaić trasę kolejną. Ja sobie powolutku tutaj teraz podejdę. Przed chwilą speedrunowaliśmy, teraz biegniemy powoli, żeby to ukończyć, nie? Sześć osób tylko awansuje. E, pięć w sumie, bo cheater już awansował. I może być kwas. Tylko nawet jak się dostanę do finału, ludzie, to i tak jest gierka już przegrana, nie? I to jest najgorsze w tym wszystkim. Bo wygrać tego nie wygramy. Dobra, dostaliśmy teraz strzała dosyć potężnego. Musimy do tej mety jakoś szybko dobiec, żebyśmy tu jeszcze sobie poradzili, nie? Fajnie będzie dojść do finału, żeby dostać jakieś punkty. Eee, wygrać też by było fajnie, no ale będzie ciężko. Dobra, czekamy chwilę, tutaj na traskę. Ej, no i fajnie się grało w Fall Guysy pierwszy dzień, jak jeszcze cheaterów nie było. Teraz już się zaczynają ludzie naprawdę duże, duże problemy w tej grze. Dobra, mamy trasę ludzi awansu, czwarty, piąty. Zakwalifikowałem się jako szósta osoba, więc mamy kwalifikację na tym trybie. Sześć osób w finale tylko, to by było ludzie naprawdę mega spoko finał, nie? Mało ludzi, moglibyśmy sobie tutaj pocisnąć, no ale jest gość, który ma jeden cztery trzy dziewięć końcówkę i cheatuje, więc no nie damy rady, no nie damy rady tego wygrać. Sześć osób ludzie na heksagonie, można naprawdę tutaj poćwiczyć, po, poświrować pawiana. E, naprawdę sobie fajnie pograć, tylko to jest koleś, który będzie miał jump hacka i on nigdy nie spadnie z tej góry, więc no będzie naprawdę ciężko. On jest tam, jeden cztery trzy dziewięć, widzę go e, z przodu i patrzcie, co on robi. On w ogóle nie spada. On w ogóle nie spada, tylko będzie cały czas w powietrzu. E, ale próbujemy sobie na tym heksagonie troszeczkę poskakać, e, bo trzeba poćwiczyć, nie? Poćwiczyć heksagonik. Może akurat jakiś bóg będzie i jego cheaty zniszczą tutaj, nie zadziałają mu. No próbujemy, nie? Spadamy tutaj na dół. Pyk. Pyk, jesteśmy na niebieskich heksagonkach. Można sobie powolutku skakać. No ale jest ten cheat i przez niego pewnie e, polecimy prę- prędzej czy później. Bo ten gość, z tego co się orientuje, nie, biega po dole. I na razie nam jeszcze odcina, odcina heksagonki. Ale fajny finał, tak mało ludzi, ludzie. E, grałoby się naprawdę mega spoko i heksagon byłby do trzaśnięcia. A tak będziemy mieli tutaj niemały problem, jak ten gość będzie nam tutaj przeszkadzał. Skaczemy na razie po tej górze powoli, może da nam wygrać jeszcze. Może nas tutaj nie wyeliminuje. Najgorszy cheater. No próbujemy, próbujemy, trzeba powolutku skakać. Nie ma co się napalać. Pyk, pyk, pyk. Mamy czas, mamy czas.
Powiem tak, to może być jeden z najlepszych moich heksagonów, ale przez tego cheatera tej gry nie wygramy, nie? Pyk, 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 dobra. Patrzcie, jak długo jesteśmy prawie że na samym szczycie, ale tylko jedna osoba poleciała póki co, więc no, naprawdę każdy się twardo trzyma. Ja teraz próbuję się skupić tutaj mega na gierce, żeby zaraz nie odpaść i nie polecieć z tej giereczki, nie? Więc pyk, pyk. Powolutku, powolutku, mamy czas. Dobra, to sobie zeskoczę na to żółte, pyk. Kolejne heksagonki za nami. Patrzcie, dwie osoby zostały. Został ten cheater, został ten gość, co koło mnie skacze. Ja jestem, nie? Mamy tam pana pomidorka. No i powiem tak, finał teoretycznie można powiedzieć, że mógłby być mój, gdyby nie gość, który cheatuje. Patrzcie tutaj, co gość robi, no. Leci w powietrze, leci w powietrze i on nigdy nie spadnie. No i, no i właśnie przeciął jednego gościa i została jeszcze jedna osoba e, do spadnięcia i to jestem ja. I przegram finał przez chłopa, który gra na cheatach. No tak to ludzie wygląda, tak wyglądają Fall Guysy e, i system antycheatowy. No nie ma sensu skakać po tych heksagonach już, bo mamy tego cheatera. Patrzcie, złapaliśmy się go, troszkę polataliśmy, no ale niestety, przegraliśmy z cheaterem. Tak to ludzie czasami wygląda. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć wam.